Chorągwie, mundury, uzbrojenie, ordery. Wielkie kolekcje i drobiazgi. Świadectwa patriotyzmu dowódców, żołnierzy, powstańców, Polaków. Od ponad 90 lat Muzeum Wojska Polskiego gromadzi pamiątki związane z ojczystą historią.
Muzeum Wojska Polskiego dokumentuje bardzo ciekawy fragment naszych dziejów. Niegdyś wielkie państwo o dużych wpływach, dzisiaj kraj średniej wielkości i wpływów. Mamy szczególny stosunek do historii, która na dodatek ma przede wszystkim charakter militarny. Nasza historia to praktycznie zmagania o granice na wschodzie i na zachodzie, stąd też w naszych podręcznikach historii dominują postacie historyczne. Muzeum więc dokumentuje, ale jednocześnie pielęgnuje tradycję państwowości i wojska, które w naszych dziejach odegrało rolę pierwszorzędną.
W zbiorach muzeum znajduje się ponad 250 tysięcy obiektów. Każdy z przechowywanych w muzeum eksponatów to cząstka naszych narodowych losów. W zbiorach znajduje się m.in. relikwiarz gotycki zdobyty w bitwie pod Grunwaldem w 1410 roku, szabla z drugiej połowy XVI wieku z pochwą i rapciami, przypisywana królowi Stefanowi Batoremu, czy też szturmak hetmana wielkiego koronnego Jana Tarnowskiego.
Wśród tych kilku tysięcy zabytków, które w pierwszych latach napłynęły do zbiorów Muzeum Wojska Polskiego, warto wspomnieć te, które mają wyjątkowo ciekawy, interesujący albo nietypowy kontekst. Warto wspomnieć o zabytkach pułku szwoleżerów Gwardii Cesarza Napoleona, o pięknym paradnym mundurze pułkownika Stanisława Rostworowskiego, który to mundur wpłynął do muzeum jako dar również Stanisława Rostworowskiego, potomka tegoż pułkownika szwoleżerów Gwardii. Wśród drobniejszych zabytków chciałbym wspomnieć o bardzo nietypowym, chwytającym za serce obiekcie, jakim jest różaniec Bartosza Głowackiego, bohatera spod Racławic, bohatera spod Szczekocin. Różaniec, który został wyjęty z jego trumny w latach 70. XIX wieku w czasie ekshumacji przy remoncie katedry kieleckiej, gdzie Bartosz Głowacki był pochowany.
To właśnie w Muzeum Wojska Polskiego możemy oglądać maszynę szyfrującą Enigma. Złamanie jej kodów przez polskich matematyków było jednym z naszych osiągnięć w pokonaniu hitlerowskich Niemiec.
Są to rzeczy, które nie są obecne w jakimkolwiek innym muzeum. Broń należąca do wielkich postaci historycznych, sztandary wojskowe, pamiątki osobiste, pamiątki, które brały udział w wielkich bitwach historycznych oręża polskiego. I wreszcie coś, co jest charakterystyczne tylko dla tego muzeum, mianowicie wspaniała ekspozycja plenerowa, gdzie są egzemplarze uzbrojenia Wojska Polskiego na przestrzeni dziejów, poczynając od falkonetów, czyli artylerii XVII-XVIII wiecznej, aż do uzbrojenia współczesnego.
W skład Muzeum Wojska Polskiego wchodzi Muzeum Katyńskie i Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej. Każdego roku Muzeum Wojska Polskiego odwiedza ponad 220 tysięcy osób. Są wśród nich m.in. uczniowie, studenci, żołnierze, kombatanci i naukowcy. Muzeum pełni ważną społecznie funkcję edukacyjną i wychowawczą. 11 listopada 1918 roku, po 123 latach, odradza się niepodległa II Rzeczpospolita. Od razu też dostrzeżono potrzebę stworzenia Muzeum Wojska. Już w grudniu 1918 roku pułkownik Bronisław Gembarzewski w memoriale skierowanym do Ministerium Wojny pisał, że Muzeum Wojskowe powinno istnieć jako świątynia sławy wojennej ubiegłych pokoleń, sławy, której młode nasze wojsko powinno czuć się godnym spadkobiercą. Rok później wiceminister spraw wojskowych Kazimierz Sosnkowski wydał rozkaz o powołaniu do życia Muzeum Wojska. Miało ono być jedyną centralną instytucją muzealną wojskową, w której przechowywane będą godła, chorągwie, sztandary dawnych wojsk naszych, trofea wojenne, pamiątki wojskowe. 22 kwietnia 1920 roku Józef Piłsudski podpisał w Belwederze dekret powołujący do życia Muzeum Wojska, które miało stać się świątynią sławy oręża polskiego i skarbnicą nieśmiertelnego ducha rycerskiego. Dyrektorem muzeum został pułkownik Bronisław Gembarzewski. Pierwotnie Muzeum Wojska Polskiego mieściło się wspólnie z Muzeum Narodowym w budynku dawnego carskiego cyrkułu przy ulicy Podwale 15. Zbiory eksponowano w 10 niedużych salach. Zgromadzono około 3000 eksponatów. Były wśród nich m.in. zbroje husarskie, rzędy końskie, broń biała i palna, malarstwo batalistyczne i portrety dowódców.
Wiele pamiątek trafiło do muzeum po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej. Były to m.in. sztandary, broń i umundurowanie przekazane przez oddziały, które jeszcze niedawno były na froncie. Cenne pamiątki Polska odzyskała na mocy traktatu ryskiego, zawartego po wojnie polsko-bolszewickiej w 1921 roku. Zbiory placówki są w znacznej części rezultatem pasji kolekcjonerskich pokoleń Polaków. Trafiła tu m.in. kolekcja militariów należąca do malarza batalisty Józefa Brandta. Córki artysty przekazały 215 eksponatów. Były wśród nich m.in. rząd husarski z XVII wieku, zabytkowe siodło używane przez twórcę Legionów Polskich generała Jana Henryka Dąbrowskiego. Była też i szabla z powstania listopadowego, należąca do zwycięzcy spod Stoczka, generała Józefa Dwernickiego. Już wkrótce siedziba muzeum była za mała, aby przyjąć wszystkie eksponaty, które napływały od ofiarodawców.
Budynek przy ulicy Podwale 15, który stanowił siedzibę obu placówek muzealnych w początkach istnienia, czyli Muzeum Wojska i Muzeum Narodowego, nie spełniał walorów użytkowych, co oczywiście związane było ze stale powiększającymi się zbiorami. Zadecydowano wobec tego o nowej lokalizacji. Rozważano m.in. Zamek Królewski w Warszawie, ale ostatecznie zdecydowano się wybudować nowy kompleks budynków w Alei 3 Maja. Budynki te zaczęto budować w 1927 roku według projektu inżyniera Tadeusza Tołwińskiego, a w 1933 roku Muzeum Wojska otworzyło swoje podwoje dla zwiedzających, zaczynając wystawą rocznicową poświęconą Powstaniu Styczniowemu.
Muzeum rozwijało się dzięki ofiarności społecznej. Udało się także uzyskać kilka cennych kolekcji. W drugiej połowie lat 30. muzeum wzbogaciło się o ponad 400 cennych pamiątek zgromadzonych przez emigrację polską w Narodowym Muzeum Polskim w Rapperswilu. Były wśród nich pamiątki związane z Tadeuszem Kościuszką. W 1936 roku powróciła z Austrii pamiątka z okresu insurekcji kościuszkowskiej, chorągiew kosynierów z napisem „Żywią i bronią”. W Berlinie zakupiono zespół wzorcowych mundurów z czasów Królestwa Polskiego z lat 1815-1830. Były one pierwotnie przekazane w darze królowi pruskiemu przez wielkiego księcia Konstantego, dowodzącego wówczas wojskiem polskim. W przeddzień wybuchu II wojny światowej zbiory Muzeum Wojska liczyły już ponad 70 tysięcy eksponatów.
1 września 1939 roku hitlerowskie Niemcy napadły na Polskę. Rozpoczęła się II wojna światowa. Od razu pracownicy muzeum przystąpili do ratowania zbiorów. 8 września Ochotniczym Oddziałom Obrony Warszawy wydano ze zbiorów muzeum zdatną do użytku broń. Były to przede wszystkim karabiny ręczne i maszynowe. 28 września, tuż po kapitulacji Warszawy, w muzeum pojawili się Niemcy. Odwiedzali je także w październiku. Rozpoczęła się grabież placówki. Dyrektor Gębarzewski został aresztowany. Sale wystawowe muzeum zamieniono na magazyny wojskowe Waffen-SS. Przez całą okupację niemiecką intendentem gmachu muzeum był przedwojenny pracownik placówki, rotmistrz Stanisław Gepner. Od 1941 roku należał on do Związku Walki Zbrojnej. To właśnie jemu przypadła rola opracowania planu gmachu muzeum tuż przed Powstaniem Warszawskim. Ze względu na to, że w piwnicach udało się przechować bezcenne skarby kultury polskiej, podczas Powstania Warszawskiego muzeum pozostawało poza strefą poważniejszych działań powstańców. Po klęsce powstania, zanim Warszawa została ostatecznie zniszczona, Niemcy wywozili z muzeum ocalałe eksponaty.
Większość zbiorów muzealnych została wywieziona wcześniej już w czasie niemieckiej grabieży zbiorów, a po Powstaniu Warszawskim w czasie akcji pruszkowskiej wywieziona została na Dolny Śląsk, do Saksonii czy do Bawarii. Zabytki te w pierwszych miesiącach 1945 roku wracały do Polski w ramach akcji rewindykacyjnej prowadzonej przez profesora Stanisława Lorenza. Zabytki te często wracały w takich skrzyniach, w jakich były wywiezione.
22 sierpnia 1945 roku muzeum zostało oficjalnie reaktywowane. Otrzymało wtedy obowiązującą do dziś nazwę Muzeum Wojska Polskiego. Eksponaty przekazywały jednostki, które jeszcze niedawno walczyły na froncie, żołnierze oddziałów partyzanckich i powstańcy warszawscy. Do muzeum trafiły wówczas m.in. wyrzutnie butelek zapalających, których używali powstańcy warszawscy, czy też niewybuch pocisku z pancernika Schleswig-Holstein, który ostrzeliwał walczących żołnierzy na Westerplatte. W styczniu 1946 roku muzeum, jako pierwsze w Warszawie, udostępniło swoje zbiory licznym zwiedzającym.
Do końca lat 50. Ubiegłego wieku temat polskich sił zbrojnych na Zachodzie w Muzeum Wojska Polskiego traktowany był jedynie marginalnie. Wynikało to oczywiście z ówczesnej sytuacji politycznej, ale też po prostu z braku zabytków ilustrujących tą tematykę. Dopiero po odwilży do Polski zaczęła trafiać imponująca liczba obiektów związanych z polskimi siłami zbrojnymi na Zachodzie. Zabytki te zostały przekazane przez Instytut Sikorskiego w Wielkiej Brytanii.
To nie tylko wielka liczba, ale również imponująca pod względem znaczenia historycznego, emocjonalnego. Część ekspozycji poświęcona epopei drugiego korpusu generała Andersa. Niemieckie trofea zdobyte pod Monte Cassino, dwa hełmy spadochroniarzy i pistolet maszynowy MP40. Jeden z ciekawszych obiektów na ekspozycji, kukiełkowy teatrzyk. Ten zabytek ilustruje nie tylko bojową sferę działalności polskich żołnierzy na Zachodzie, ale również kulturalno-oświatową rolę drugiego korpusu, niebagatelną. To była taka wędrująca Polska w pigułce. Oto jeden z najcenniejszych zabytków w zbiorach Muzeum Wojska Polskiego poświęconych polskim siłom zbrojnym na Zachodzie. Mundur generała Władysława Sikorskiego, naczelnego wodza i premiera rządu na wychodźstwie. Tutaj z kolei mundury żołnierzy polskich walczących w kampanii libijskiej 41-42. Oprócz sprzętu bojowego również trofea przejęte od Włochów w Tobruku, w Bardii, w bitwie pod Gazalą.
Każdy z pozyskanych obiektów, zanim trafi na ekspozycję, poddawany jest konserwacji. W muzeum działa pracownia konserwacji metalu, drewna, tkanin, papieru i skóry oraz malarstwa.
Mało kto kojarzy nasze znakomite muzeum z znakomitą również kolekcją obrazów, jaką posiadamy. Oprócz zabytkowych militariów jest zgromadzonych w naszym muzeum 1545 obiektów z przewagą obrazów olejnych malowanych na płótnie, ale również są to obiekty malowane na kości, na metalu, na tkaninie jedwabnej.
Ze względu na kłopoty lokalowe, prace prowadzone są w trudnych warunkach. Blisko 90% eksponatów przechowywanych jest w magazynach.
Muzeum rzecz jasna nie jest wyłącznie depozytariuszem biernym, chroniącym to, co wytworzyło się w czasie naszych bardzo chwalebnych wojskowych i politycznych dziejów, ale także działalność, która odpowiada, mam wrażenie, oczekiwaniom publiczności. Są lekcje muzealne, gdzie kopie broni każdy uczestnik, jest to najczęściej młodzież szkolna, może wziąć do ręki. Są wielkie imprezy w rodzaju Dotknij Niepodległości, które są organizowane od 2007 roku, w których bierze każdorazowo udział 11 listopada w Święto Niepodległości kilkadziesiąt tysięcy ludzi.
Szczególnym rodzajem lekcji muzealnych są popularyzujące naszą historię wojskową pikniki historyczne, organizowane corocznie na terenie muzeum i w jego otoczeniu. Placówka uczestniczy też w corocznej Nocy Muzeów.
Patronuje działalności ruchu grup rekonstrukcyjnych. To ciekawa, a bardzo obecnie rozpowszechniona forma popularyzacji wiedzy o wielusetletniej historii polskiego oręża. Muzeum to nie tylko miejsce, w którym zgromadzono pamiątki naszej historii wojskowej. Odbywają się tu także imprezy związane z historią Wojska Polskiego, promocje książek i konferencje naukowe.
Muzeum Wojska Polskiego dotychczas nie dysponuje własną siedzibą. Zajmujemy pomieszczenia w Muzeum Narodowym i przeniesienie całego kompleksu muzeum na Cytadelę jest rozwiązaniem najlepszym.
Jest rozstrzygnięty konkurs, trwają przygotowania do sporządzenia dokumentacji pozwalającej o wystąpienie, o pozwolenie na budowę i nowa siedziba muzeum o powierzchni około 50 tysięcy metrów kwadratowych będzie zlokalizowana na warszawskiej Cytadeli w miejscu o wielkiej historycznej tradycji.
Na terenie Cytadeli Warszawskiej znajdzie swoją lokalizację przeniesione z Fortu Czerniakowskiego Muzeum Katyńskie. Także w Cytadeli będzie działać Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej.
Muzeum Przyszłości, a w tym przypadku i nasze muzeum, to będzie połączenie tradycji ze współczesnymi środkami przekazu, ale przede wszystkim sądzę, kluczem do jego wielkości, popularności i sposobu oddziaływania będzie lokalizacja w zamkniętym historycznym miejscu, dotychczas zamkniętym, jakim jest Cytadela, gdzie właściwie każdy kamień, każdy obiekt, każda część, każda pięć ziemi może opowiedzieć jakąś historię. Jeżeli w to wszystko wtopimy wspaniały, nowoczesny budynek, jeżeli będziemy mogli zagospodarować plener i teren wokół muzeum na pokazanie sprzętu, jeżeli ten teren w ogólności będzie mógł gościć rozmaite przedsięwzięcia związane z wojskiem, z nauką, z historią, to wtedy to muzeum będzie, jak sądzę, jednym z najatrakcyjniejszych miejsc nie tylko w stolicy, ale w skali całego kraju.